Zrobimy sobie dzisiaj te kultowe koreańskie kluski, czyli topoki. Trochę nie wygląda jak jedzenie, dobra. Pachną plastikiem, także w dotyku trochę jak taka modelina, bardzo twarda. Z instrukcji wynika, że to wszystko robimy jednocześnie. Dajemy sobie te kluski, sos i wodę na patelnię. Mam patelnię i to będzie chyba sos. Pachnie jak taki basic pomidorowy, także mam nadzieję, że będzie spoko. 3, 4. Dodatkowo zainwestowałam w swój sos i swój cheddar, jakby było bardzo źle. Jaki ostry! Jak dodaję trochę swojego, bo ten mi autentycznie wypala mordę, a ten jest słodki, także dodam sobie też ten cheddar, bo to się absolutnie nie zapowiada dobrze. I nie wygląda na to, żeby to miało być smaczne, także próbujemy to uratować. Dobra, testujemy smak. Panie i panowie, tak się to prezentuje. Ale śliskie.